Krzysztof Kosela z nami po efektownym nokaucie na gali w Wieliczce. No, dobrze to dzisiaj w ringu wyglądało. Byłeś szybki, yy, byłeś dynamiczny i zakończyło się dosyć szybko.
Tak, zakończyło się dosyć szybko, chociaż przygotowany byłem na cały dystans. No, skończyło jak się skończyło, także zadowolony jestem.
Tak obserwując nawet ciebie przez te kilkadziesiąt sekund w ringu, można było zobaczyć, że chyba te przygotowania do walki już były trochę inne niż do poprzednich startów.
Tak, tak, były zupełnie inne. No, dużo, dużo rzeczy yy, po prostu można powiedzieć, że testujemy. No i ciężka praca i zobaczymy, co będzie dalej.
Czułeś, że Białorusin, nie wiem, czy jak zobaczył ciebie, czy też jak poczuł twój pierwszy lewy, prosty, to troszkę się ciebie przestraszył i już potem unikał walki?
Yy, <laughs> trudno powiedzieć, ja nie zwracam nigdy na to uwagę. Yy, najważniejsze jest dla mnie to, żeby wygrać i wchodzę zawsze nastawiony, że cały dystans będę boksował. Nieważne, czy to Białorusin, kto by to nie był. Zdaję sobie z tego sprawę, że każdy przyjeżdża wygrać.
Ten prawy podbródkowy faktycznie idealnie siadł tam na szczękę?
Tak, tak. Trafiłem, udało się fajnie. Jestem zadowolony, bo szczęście mi sprzyjało. No i wygrałem.
Mhm. Powiedz, jak wygląda sytuacja z twoimi treningami, bo kilka miesięcy temu były jakieś zawirowania w tym temacie, czy to już się uspokoiło?
Nie, nie, wszystko, wszystko jest, można powiedzieć, w najlepszym porządku. Tylko trenować. Chęci są, zobaczymy, co będzie dalej. Czas pokaże.
Znamy jakiś przybliżony termin kolejnej walki?
Na początek wracam, chwila odpoczynku, dwa trzy dni, no i wracam do treningów. Będziemy dalej pracować, bo dużo, dużo jeszcze przede mną pracy. Bardzo dużo można powiedzieć. Wiem, <laughs> bo to z doświadczenia po prostu. Dziękuję bardzo.